Były gratulacje od prezydenta Dudy, nie było od premiera. Wybór Donalda Tuska na szefa Europejskiej Partii Ludowej Mateusz Morawiecki nazwał nową funkcją w kochanym eurokratycznym grajdołku. Donald Tusk, który pierwszego grudnia kończy kadencję na stanowisku szefa Rady Europejskiej, został oficjalnie wybrany na przewodniczącego do niedawna największej partii w Europie. Po wyborze obiecał, że zedrze maskę obiektywnego nudziarza. Dał jasny sygnał, że będzie obecny w polskiej polityce i zapowiedział walkę z populistami. Grzegorz Łaguna.
To jest nowy początek także z polską polityką, także nie ma się co pocieszać.
To była czysta formalność. Donald Tusk, będąc jedynym kandydatem, stanął na czele Europejskiej Partii Ludowej.
Thank you for all your votes, for your trust.
Dziękuję za wasze zaufanie i głosy.
Thanks to your votes, I will be again a president.
Dzięki nim znów mogę być przewodniczącym.
Odchodzący szef Rady Europejskiej podczas kongresu w Zagrzebiu zdobył dziewięćdziesiąt trzy procent głosów. Gratulacje składali mu najważniejsi europejscy politycy. Zabrakło ich za to ze strony szefa polskiego rządu.
Walki, bardzo twardy charakter, ambitną wizję rozwoju.
Mateusz Morawiecki, który był gościem wydarzeń, nie szczędził wobec swojego poprzednika ostrych słów.
Gratuluję pan Donaldowi Tuskowi nowej funkcji szefa Europejskiej Partii Ludowej.
A co tam trzeba jakoś tam strasznie gratulować? No, jest to jakaś nowa funkcja w tym naszym eurokratycznym grajdołku naszego
Liczy pan na jego wsparcie?
Surowa ocena Mateusza Morawieckiego mogła wynikać także z wcześniejszej wypowiedzi byłego premiera.
bliskiego sąsiada ze wschodu, jeśli chodzi o nasze bezpieczeństwo.
Donald Tusk powiedział do działaczy E P P, że po pięciu latach ma już dość bycia głównym europejskim biurokratą i jest gotów do walki.
To jest troszeczkę nieładne. Po pierwsze, był pięć lat w pewnej roli, to z szacunkiem mógłby się wyrażać o tej roli.
Na razie większy problem sprawia jednak interpretacja nie byłej, a przyszłej roli szefa Rady Europejskiej. Dla Europejskiej Partii Ludowej wybór Donalda Tuska na szefa to nowa szansa, bo formacja z wyborów na wybory notuje coraz słabsze wyniki. Politycy z polskiej opozycji liczą z kolei na to, że teraz były premier będzie częściej pojawiał się w kraju.
Mogę zedrzeć maskę obiektywnego mm, nudziarza i, i mówić naprawdę to, co się myśli. Ja w ogóle jestem szczęśliwy z jednego powodu na pewno, że będę mógł o wiele dosadniej mówić to, co myślę na temat tego, co się dzieje w Polsce, ale też szerzej w całej Europie.
Najważniejsza deklaracja padła już jednak kilkanaście dni temu, gdy Donald Tusk ogłosił, że nie będzie kandydował na urząd prezydenta, z czego zadowolony wydaje się być zwłaszcza ubiegający się o reelekcję Andrzej Duda.
Gratulacje dla Donalda Tuska w związku z wyborem na funkcję przewodniczącego Europejskiej Partii Ludowej. Życzę powodzenia i wielu osobistych sukcesów.
Trzyletnia kadencja Donalda Tuska jako przewodniczącego Europejskiej Partii Ludowej oficjalnie ma rozpocząć się pierwszego grudnia. Grzegorz Łaguna, Polsat News.